Ten i w oddziale wujka, to on czynny kombatant, ja, a te dwie osoby pozostałe to już są młodsi, to są tak, no jak to się, ja brzydko się wyrażam, przyklejeni. Nie, nie, ale to nie, nie może być negatywne. Oni byli, są bardzo czynni, mili, uczynni, pomagają, robią co mogą tego.
Rozumiem.
No ale już tego, ja to mam zwyczaj mówić o tych, że to wszystko nasi, tak wojacy i ci z pierwszej linii, właśnie ci z pierwszej linii, tacy, którzy z bronią byli cały czas. Tak. Ja to miałem chyba cholerne szczęście. Przed wojną trafiłem w lesie do łączności. A, a to z, z, z prostej przyczyny, bo jak byłem w harcerstwie przed wojną, to w trzydziestym ósmym roku byłem na takim sześciotygodniowym kursie łączności harcerskim, to ja miałem wtedy czternaście lat, który organizował ten sztab dwudziestej siódmej Dywizji regularnej Armii, dwudziestej siódmej D P tej Kowelskiej i na poligonie w Powórsku, to tam w kierunku na Sarny. I tam nas było dwa zastępy, tak około, około dwudziestu chłopaków. I żeśmy przez sześć tygodni przeszli taką szkołę, przydzielono nas do, do, dokładnie do kompanii łączności dywizyjnej. Razem z wojskiem żeśmy byli, razem jedli, razem e, ćwiczyliśmy nas. No oczywiście, że inaczej się traktuje żołnierza, który musi, a co inaczej, no, chociaż dyscyplina była i, i wszystko. Ta, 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 tak, jak, tak jak wojsko i karmili nas jak wojsko. I przeszedłem ten kurs. A taka śmiesznotka. Byliśmy na tej samej kuchni, w tych samych warunkach, tylko my obok tam na poligonu, gdzie miało, wojsko miało, miało swoje te kwatery, a myśmy obok mieli tam w takim lasku te swoje namioty, swój obóz. No i a karmiliśmy się z kuchni razem z żołnierzami, tak jak było sygnał trąbka na, na obiad, to się leciało na obiad, na śniadanie to na śniadanie. Po jakichś trzech, czterech dniach zaczęliśmy narzekać. I tam się, ta, pamiętam do dzisiaj, dowódcą kompanii tej e, dywizyjnej łączności był taki porucznik Krawc. Nie wiem, czy on się pisze przez C czy T Z, Krawc. Taki młody blondyn, bardzo miły. I ktoś mu się poska- zorientował się, co wy tak tamtego to marudzicie? A ktoś powiedział, bo my jesteśmy głodni.
Mówię, jak to wy jesteście głodni? Przecież y, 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 macie to samo wyżywienie, te same porcje identyczne jak tego, jak żołnierz. No tak, ale, ale, ale nam mało. Taka śmiesznotka, że te gówniarze, czternasto-piętnastolatki, to myśmy więcej potrzebowali zjeść. No i zaraz od tego dnia dostawaliśmy dodatkowe porcje. No ale i na rzecz, że po tygodniu to już, to już nam nie trzeba było, już wystarczało. No i to taki wstęp. I potem jak e, e, po, byłem w lesie, jak zacząłem to organizować Kompanię Łączności, to wyszukiwali żołnierzy. No i ja tam się oczywiście początkowo nie bardzo chciałem, potem zgłosiłem. No i cały czas byłem w tym plutonie telefonicznym. Aha, ja mam, to tam panu, ja robiłem taką e, pracę na temat właśnie łączności w okręgu e, e, wołyńskim i w dywizji tam jest. Ja przywiozłem jeden egzemplarz. Zbierałem materiał, o, kupę czasu. To jest taka praca, no, jak to się mówi, paranaukowa. Kompletnie, całe opracowania takie szczegółowe, jak powstało, kto był tam, ponad sto kilkadziesiąt nazwisk, połowa tego, przyszła połowa zdjęć, wszystkie wykresy, wszystkie mapki, schematy połączeń, które ja sam rysowałem, robiłem, to jest w tej książce tego. Tak to, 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 to pokłosie zostało po tym moim. No i tak było. No ale tak, no, nie bardzo mi się to podobało, jak dzisiaj wyczytują, ile tam takich opracowań, ile takich. Żadnej mojej. Przecież takiego opracowania łączności, takiego specjalistycznego, jak ja zrobiłem dla, dla jednej służby dywizyjnej, w, w ogóle w wojsku, nikt nie zrobił.
No właśnie, też, też oczekiwałem.
Poszło tego dwa tysiące egzemplarzy w Polskę. Ja już mam jeszcze w domu chyba kilka egzemplarzy, dzisiaj jeden przywiozłem. I tutaj mieli, przecież rozprowadzali, bo to finansowali, nawiasem mówiąc, jeszcze przed laty. Nikt nie wspomniał.
Nikt nie wspomina. Właśnie też mi zabrakło imi pana nazwiska.
A tego ro, ro, robiłem się ten no, wołyński wrzesień, o tym, co się na, we, we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku działo na Wołyniu. Bo o, o tych walkach wrześniowych, o to wszystkich, to wszystko wiemy, to przecież jest tysiące, tysiące opracowań naukowych innych. A, a, a mnie chodziło o taką popularyzatorską e, historię, e, jak my widzieli prości ludzie, nie żołnierze, nie sztaby, nie oficerowie, nie historycy, tylko jak widział żołnierz, to robiłem, moim zdaniem udane. Potem robiłem ostatnio zagładę Kowla. Kowel został zniszczony w dziewięćdziesięciu procentach. Kowel nie istniał po wojnie i tego. Ja to wszystko opisałem. Jak pierwsze zniszczenia w trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu, potem w czterdziestym pierwszym, W międzyczasie potem ta okupacja niemiecka, te, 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 te zbrodnie, getto, likwidowanie całych kwartałów tych miasta, tych wszystkich, to wszystko było niszczone, to wszystko było tego. No a potem już od marca do lipca przez prawie cztery miesiące Kowel był oblężony w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W barbarzyński sposób, moim zdaniem, dla mnie niezrozumiały, dlaczego tak zaciekle Rosjanie niszczyli miasto. No wiadomo, że przy, chcąc zdobyć miasto, które było ufortyfikowane, było tak zwane e, Festerplatz. Nie Festung, a Festerplatz. Festung to jest twierdza, a Festerplatz to jest taki rejon umocniony, rodzaj takiej te, też e, twierdzy, takiego punktu oporu. I Kowel był takim Festerplatzem. Kowel, Tarnopol, Wilno, kilka takich na tym terenie. No i zdobywając taki umocniony ośrodek, wiadomo, że były straty, były niszczenia, były, ludzie ginęli, miasto tego, ale w tak barbarzyński sposób, kwartał po kwartale, ulicy po ulicy, jak zaczęli strzelać, bo to mi opowiadała matka, siostra, bo były w oblężeniu. Jak ulica była, tak widać było, gdzie mieszkaliśmy, mówi, jedna tam taka pod kątem, druga, to, to wiedzieli, patrzy, bo pocisk, jedna chałupa, jeden dom, drebiezgi już się pali. Za dwie minuty czas, drugi się pali, czas, trzeci się pali. Po co? To było na, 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 na peryferiach miasta tego. Ja to wszystko opisałem. No nic, idziemy, bo nam...
Ale pan, idziemy już. Miał pan dobrego dowódcę kabla, nie? W, w plutonie łączności.
A to, oj, na ten temat to można filmy kręcić tego. To był taki, mówiąc brzydko, przedwojenny zupak, ale bardzo zdolny yy, telefonista, łącznościowiec i bardzo dobry człowiek. Ale on z nas, gówniarzy, chciał zrobić wojsko. A my mówimy, co? Ja przyszedłem na ochotnika, to ja będę się kogoś słuchał? I zawsze stawialiśmy tam się <laughs> kanty. A najgorszy to byłem ja. O, jak ja byłem najgorszy, to on mnie, to on mnie najbardziej e, po, poganiał.
Docierał.
Patrzcie, tam zdjęcia jakieś robią. E, on mnie najbardziej poganiał. Ale do najtrudniejszych, do najtrudniejszych tych e, jakichś akcji, sytuacji, to on zawsze mnie wołał. Ja się wykręcałem jak mogłem, żeby każdy się migał gdzieś tego. A on nie, oj no to chodź no do bratku i tego, i zawsze mnie ciągnął. Ale dobry, dobry był człowiek. I, i, i stale mnie tam źle wróżył, że ja źle skończę, że to, że się, że inne. No i, i, i roz...
Mówił, że, że zginie pan cywilną śmiercią, nie?
Z śmiercią. I, i tak rozsta, rozstaliśmy się tak jakoś po, po Rozbrojeniu, tak nie, nie wiadomo jakoś tego. A potem pierwszy raz spotkaliśmy się we Wrocławiu, to było po mojej chorobie, bo był okres, że ja rok czasu w szpitalu leżałem, chorowałem bardzo ciężko. Tego. Jak potem spotkaliśmy się, to jak zobaczył kabel, przyszedł, mówi: Kotwico, ty stary skurczybyku, i ryczy, płacze. Idziemy.
No idziemy, dziękuję bardzo.
Mnie też.